Witam wszystkich serdecznie, tutaj SCT StarCraft i tym razem dowiemy się, jak wygląda pojedynek Oracle, protosowego Oracle z terrańskimi Marinesami i sprawdzimy to zaczynając od trzech Marinesów, bo jestem prawie że pewien, że trzech Marinesów Oracle spokojnie będzie w stanie pokonać. Pytanie brzmi, ilu Marinesów potrzeba, żeby zabić, zniszczyć jednego Oracle bez Stimpaka, bez Combat Shieldu, bez upgrade'ów, jak na razie. Potem zobaczymy, co się stanie, jak dodamy jakieś upgrade'y. Dobra, no to zaczynamy aktywować i atakujemy. Raz, dwa, trzy. Tak, to było bardzo jednostronne. Jeden Oracle zdecydowanie rozwala trzech Marinesów. Sprawdzimy, jak będzie z czterema. Aktywujemy, atakujemy. Czterech Marinesów. Raz, dwa, trzy, cztery i Oracle znów wygrywa bez większego problemu. Ok. Ok, wracamy i jeszcze jeden Marine. Pięciu Marinesów i jeden Oracle. Kto da więcej? Kto da więcej? 5 Marinesów, jeden Oracle. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Wow! Oracle rozwala 5 Marinesów. Dobra, ale 6 już nie rozwali. Nie, nie ma bata. Dodajemy jeszcze jednego Marinesa. Start, aktywacja, atak. Nie, to już musi zginąć. Bez przesady. Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli z 6 Marinesów było w stanie zabić czterech, ale to tyle. Dobra, to teraz tak. Zostawimy Marinesów dwóch, trzech na dobry początek i dodamy upgrade, Combat Shield. Dobra, mamy trzech Marinesów z Combat Shieldem. Aktywujemy Oracle i atak. Raz. Trzy strzały, to jest duża różnica, ale i tak Oracle wygrywa z trzema Marinesami. Zobaczymy, jak będzie z czterema. Start, aktywacja, atak. Cztery Marinesy z Combat Shieldem. Raz, dwa, trzy. Oj! No dobra, to się nie zmienia. Cały czas czterech, już widzimy, że pięciu Marinesów sobie z Oracle da radę, ale żeby to udowodnić ostatecznie, to jeszcze to wkleję. Tylko że tym razem przeżyje, no właśnie, trzech, a nie dwóch. Także mamy różnicę. Czyli krótko mówiąc, Oracle, niezależnie od tego, czy mamy Combat Shielda, czy nie, zabija czterech Marinesów. Pięciu już sobie z nią daje radę, ale czterech niestety nie. I oczywiście, jak to mówiłem, to stwierdziłem, że nie jestem pewien, więc jeszcze raz sprawdzimy. Czterech Marinesów z Combat Shieldami. Raz, dwa, trzy i cztery. Dokładnie tak. Dzięki wszystkim za uwagę, pozdrawiam serdecznie i do następnego casta.